Poznaj swój horoskop. Zadzwoń. Zaufaj astrologicznej wiedzy, magicznej sile kart Tarota, przepowiedniom jasnowidza. Zadzwoń. Poznaj swoją przyszłość.
Oparta na bestsellerowej powieści Jacqueline Susann opowieść o kulisach kariery w Hollywood. Trzy młode kobiety walczą o swoje miejsce w świecie show biznesu. Dzika namiętność, intrygi, zdrada, powiew wielkiego świata, który przyciąga jak magnes. Najnowszy serial o współczesnym Hollywood. Dolina Lalek. W każdy wtorek i środę o 22:20.